W poszukiwaniu słowa. Ksiądz Małgorzata Gaś.
Dzisiaj jest wtorek, 16 grudnia 2025 roku. W Psalmie 62, wersecie 6 czytamy: Jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej, bo w Nim pokładam nadzieję moją. A w liście do Tytusa w drugim rozdziale, wersecie 13 czytamy: Oczekujemy błogosławionej nadziei i objawienia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Chrystusa Jezusa. Drodzy słuchacze, jestem pewna, że dzisiejsze wersety biblijne mogą pomóc tym, którzy są smutni, niespokojni, nie potrafią się cieszyć z tego, co ich aktualnie spotyka, czego muszą doświadczać, chociaż nie chcą. Jestem pewna, że to wyznanie króla Dawida z Psalmu 62 może być dobrą wskazówką dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą albo zapomnieli, że warto ze swoimi troskami, problemami, wątpliwościami przychodzić w modlitwie do Boga. Ja sama miałam taki okres w życiu, gdy często wracałam do tego psalmu 62, z którego na dziś wyjęty jest werset 6. Wracałam do tej modlitwy króla Dawida, który znajdował się w śmiertelnym niebezpieczeństwie, ale nie tracił nadziei, że Bóg będzie jego opoką i twierdzą, że Bóg okaże swoją moc w jego życiu i da mu zbawienie. Czasami nie potrafimy własnymi słowami nazwać tego, co aktualnie czujemy, co przeżywamy. Wtedy warto czytać psalmy, jak chociażby ten 62. Pozwólcie, że zacytuję wybrane wersety z tego mojego ulubionego psalmu, który w Biblii Warszawskiej nosi tytuł Ufność jedynie w Bogu. Jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej. Od Niego jest zbawienie moje. Tylko On jest opoką moją i zbawieniem moim, twierdzą moją, przeto się nie zachwieję. Jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej, bo w Nim pokładam nadzieję moją. W Bogu zbawienie moje i chwała moja. Skała mocy mojej, ucieczka moja jest w Bogu.
Ufaj Mu, narodzie, w każdym czasie. Wylewajcie przed Nim serca wasze. Bóg jest ucieczką naszą. Jeden raz przemówił Bóg, a dwa razy to usłyszałem, że moc należy do Boga i że u Ciebie, Panie, jest łaska, bo Ty odpłacasz każdemu według uczynków jego. Gdy ten psalm przeczytamy sobie w jakimś trudnym momencie swojego życia, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że poczujemy się lepiej, że zaczniemy wierzyć w Boże rozstrzygnięcia, w Bożą ingerencję również w moje i Twoje życie. Bóg o wszystkim wie. Bóg doskonale zna nasze potrzeby, ale oczekuje z naszej strony prośby o pomoc, o wsparcie, o uciszenie naszej duszy. Znaleźć uciszenie w Bogu to cel każdego wierzącego człowieka. Każdego, kto zdecyduje się swoją nadzieję i zaufanie pokładać w Bogu wszechmogącym, miłosiernym i wiernym. Jeżeli chcemy liczyć tylko na siebie albo tylko na ludzi wokół nas, to nie możemy być całkowicie spokojni. Ludzie nas często zawodzą. My sami też siebie tak do końca nie znamy i nie wiemy, jak zareagujemy w ekstremalnej sytuacji. Ale Bóg ma wiedzę o nas, wie, jacy jesteśmy i wie, jak najlepiej pomóc, pocieszyć, wzmocnić, podnieść. Jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej, wyznaje psalmista w momencie, gdy się boi. Każdy z nas czegoś się boi, ale nie chcemy się bać, lecz chcemy ufać Bogu, uwierzyć Mu na słowo. Niektórzy ludzie boją się tego, co stanie się z nimi po śmierci. Nie potrafią uwierzyć, że Bóg przygotował dla nas życie wieczne w Królestwie Niebios. Zaprasza nas do tego Królestwa. A stało się to możliwe dzięki temu, że Syn Boży dokonał dzieła zbawienia grzesznej ludzkości. Zadość uczynił za nasze grzechy i otworzył nam na nowo drogę do Ojca w niebie. Dlatego możemy i powinniśmy za apostołem Pawłem wyznawać: oczekujemy błogosławionej nadziei i objawienia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Chrystusa Jezusa.
Te słowa apostoła Pawła znajdujemy w liście do Tytusa bezpośrednio po słowach: albowiem objawiła się łaska Boża, zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i światowych pożądliwości i na tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli. Żyjący pobożnie człowiek stara się szukać uciszenia w Bogu. I tego Wam życzę, drodzy słuchacze, na ten ostatni tydzień Adwentu. Przygotowujemy się do świąt Bożego Narodzenia, do pamiątki narodzin Jezusa w Betlejem. Ale nie zapominajmy o tym, że przede wszystkim oczekujemy i przygotowujemy się na to, co czeka nas w wieczności. Niech nas nie pochłaniają jedynie doczesne sprawy, ale chciejmy szukać, miejmy czas na szukanie uciszenia swej duszy w Bogu. Na koniec przeczytam krótką modlitwę ze Słowenii, która na dziś jest zapisana w kalendarzyku z Biblią na co dzień. Dzięki Twojemu przebaczeniu możemy mieć nadzieję na nowy dzień, w trakcie którego będziemy budować wzajemne relacje w sprawiedliwości, pokoju i miłości. A sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci, a cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.